Witam Ciebie, kochany katoliku. Czy Bóg jest dobry? Gdyby zadać to pytanie każdemu z nas, to na pewno odruchowo odpowiedzielibyśmy tak. Jeśli przyjmiemy, że jest to prawda, to powinniśmy widzieć to w swoim życiu. Usłyszałem w filmie Bóg nie umarł taki dialog. Bóg jest dobry. Zawsze, zawsze Bóg jest dobry. Ten dialog dał mi wiele do myślenia. Jeżeli Bóg jest dobry i to zawsze, to dlaczego ten otaczający świat niesie w sobie tyle zaprzeczeń? Skąd w tobie i we mnie tyle zwątpień, tyle postaw negujących dobroć Boga? Życie w codzienności niesie różne sytuacje, w których moja postawa, moje decyzje, moje myślenie powinny potwierdzać, że Bóg jest dobry. A słyszę, tu jest wojna, tu giną ludzie, trzęsienia ziemi w różnych regionach, tsunami, a bliżej nas ból, cierpienie, choroby, brak zgody w rodzinach, rozwody. I tak możemy wyliczać w nieskończoność, aż w końcu może pojawić się wątpliwość, czy Bóg jest rzeczywiście dobry? A jeśli nie wejdę w dialog z Bogiem, jeśli nie sięgnę po Pismo Święte, nie pójdę na mszę świętą, to rzeczywiście we mnie może zrodzić się wątpliwość, czy Bóg jest rzeczywiście dobry. Bóg jest dobry? Zawsze, zawsze Bóg jest dobry. Jeżeli nie umocnię się, jeżeli nie będę w obecności Bożej, to zacznę powątpiewać. To niestety tak funkcjonuje w moim i Twoim życiu zwykłego katolika. Jeżeli nie buduję relacji z drugim człowiekiem, jeśli nie rozmawiam z nim, nie słucham go, to w końcu jak usłyszę od innych osób różne opinie na temat swojego bliźniego, to zacznę powątpiewać w jego dobroć, w jego miłość, w jego otwartość na mnie. W końcu stanie się dla mnie odległy. I podobnie dzieje się z Panem Bogiem. Czy tego chcę, czy tego nie chcę, ale zaczynam oddalać się od Pana Boga.
A w końcu zacznę sobie zadawać pytanie, czy Bóg jest rzeczywiście taki dobry, jak wcześniej myślałem? Jak czytamy w Księdze Rodzaju 3:1-5, a wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta lądowe, które Pan Bóg stworzył. On to rzekł do niewiasty: czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owocu ze wszystkich drzew tego ogrodu? Niewiasta odpowiedziała mężowi: owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy, tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Widzisz, jak szatan zasiał zwątpienie, mówiąc, czy rzeczywiście? A czy ja i ty w końcu nie stawiamy sobie pytania, czy Bóg jest rzeczywiście dobry? To klasyczny przykład działania szatana. Zasiewa wątpliwość. Nasi pierwsi rodzice dali się na to nabrać. A czy my, ty i ja dzisiaj również nie dajemy się na to nabrać, na to diabelskie działanie? Zaczynam dostrzegać różne sytuacje, w których nie mam pewności, że on był taki dobry. Ja, marny robak, mam dopuszczać i kwestionować Boga, swojego Stwórcę? Czy mrówka w mrowisku, którą widzisz, jest w stanie dostrzec, co dzieje się w sąsiednim lesie, na innym kontynencie? Nie. Dlaczego? I kto przyczynił się do takiej czy innej sytuacji? Czy ja, zwykły katolik, mogę i mam prawo oceniać, co dzieje się na świecie, nie wiedząc i nie widząc, jaka jest prawda, jaka jest rzeczywistość, jaka jest obiektywna prawda? Czemu zapominam, że prawdę obiektywną zna tylko, tylko Pan Bóg, nie ja. I to wszystko, co otacza mnie, Bóg uczynił w swojej dobroci. Ale niestety człowiek, ty i ja, przez swój grzech doprowadzamy do sytuacji, w której doznajemy bólu, cierpienia. A nawet czasami nasze działania mogą się przyczyniać do śmierci drugiego człowieka. Dlaczego tak trudno jest zaufać Słowu Bożemu? A jeżeli słyszę o różnych nawróceniach, o cudach eucharystycznych, to dlaczego ciągle poddaję wątpliwość, że Bóg jest dobry? Mam rozum, mam wolną wolę. I jak z tego korzystam? Po swojemu. Ze swojej perspektywy patrzę na wszystko i patrzę na Boga. Wrócę do tej mrówki. Jak ona może ocenić wszechświat? Śmiechu warte.
Ja, zwykły katolik, porywam się na to, aby oceniać Boga, który stworzył cały świat. No, jestem mądrzejszy przecież od mrówki. No, mam nadzieję. A to Pan Bóg stworzył świat, ciebie i mnie. Bóg jest dobry. Zawsze, zawsze Bóg jest dobry. I mimo, że każdy z nas w życiu dostrzega tą zależność, że jeżeli wszystko się wiedzie, wszystko pięknie wychodzi, to mówię, Bóg jest dobry. A jeżeli dosięgają mnie ból, cierpienie, to zaczynam wątpić w miłość Bożą, w Jego dobroć. I tak żyjemy. I myślę, że nie ma co się obwiniać, że tak myślę. Po prostu jestem małym, zwykłym człowiekiem, często letnim. A może warto w takich trudnych sytuacjach szukać Pana Boga i budować z Nim relacje mimo wszystko. Sięgnąć do Pisma Świętego, może przeczytać psalm, może czytać go wielokrotnie, aż w sercu zagości pokój. Może warto przypomnieć sobie słowa choćby z Psalmu 23. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich jest przeobfity. Tak dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mojego życia i zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Czyż to słowo nie napełnia wiarą Ciebie i mnie, że Bóg jest dobry, że Bóg jest z nami? Jeśli będę skupiał się na Panu Bogu, na tym, co On mi proponuje, to moje życie będzie się napełniało dobrocią, miłością. A potem ta dobroć i miłość będzie się wylewała na innych ludzi. I oni też uwierzą w tą prawdę, w Jezusa Chrystusa, w to, że Bóg jest dobry. I choć to są tylko słowa z Pisma Świętego, ale słowa z samego Boga. I w końcu inni uwierzą, że Bóg jest dobry. Można by rzec, powtarzając za świętym Janem 6, 68, 69. Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. I mocno je wyryć w Twoim i moim sercu. I ciągle rano, w południe, wieczorem powtarzać sobie: Bóg jest dobry. Zawsze, zawsze Bóg jest dobry. Amen.
Czy ja i Ty mamy innego Boga? Czy ja i Ty znamy innego Boga, który daje życie tu na ziemi i to życie w wieczności? Razem z Nim, aniołami, innymi ludźmi, którzy uwierzyli w Jego dobroć, w Jego miłość. Możemy zamieszkać w niebie.